Gdzie pojechali? Prosto. Do busów już? Chyba. To idziemy na grilla. Mamy grilla.
Dokładali wtrysk.
Ciekawe, czy pierw przyjdzie się przywitać, czy kłada wypakuje.
Chyba to drugie. Od 9 do 12 wychodzi. Ona niby 9, a tam jest połowa rzeczy 12. Jak ja chłodnicę chciał domówić, to chłopiec.
Ale piaskownia wielka, ja pierdzielę. Tu nie byłem jeszcze. Z tej strony. A powiedz, a jak ci pasowała 350 na manety? I moja beta na przykład? Która lepsza? No właśnie.
Ci powiem, porównywalnie są takie same. Chociaż beta lżej weszła już na samą górę.
No widzisz?
Deczko tam tej 250 brakowało, nie?
Nie, tam na 350.
No 350, no.
No.
Ona jest cięższa na pewno, nie? Ten manety.
Ten KTM?
Jest cięższy.
No.
I tam pod samym końcem
Jury!
Witam.
Siema, byku!
Po długiej drodze.
po przygodach.
Po przygodach.
A ty jakim sprzętem przyjechałeś?
Kuba, zobacz, dziadek
Ja żadnym.
Żadnym.
Siema. Się.
Uwaga, bo na koło idzie.
A jutro jadę tam, nie?
Zajebie mnie.
A jutro jadę, nie?
Jury, mam dla ciebie coś.
Co macie?
Chociaż raz coś dla ciebie mam.
Ale zobacz, jak odruchowo się odsuwa. Co kurwa?
A, nie odsuwaj się.
O ja.
No chociaż z folii wyciągnij, nie bądź taki.
Kurde.
Nie, na z folią woź na razie, żeby się nie zniszczyło.
No, coś pięknego.
No widzisz?
Dziękuję.
Warto było przyjechać?
Ojej. No dlatego przyjechałem, nie?
No.
A myślisz, że po co ja tu przyjechałem? Tylko po tą blachę i po to betę.
Też. No, beton, ty, dałem mu betę, ty.
Jechał?
Golnąć cię. No, na górę.
Ale mówię tylko raz.
Ale tylko raz.
Dobra.
I wiesz, że posłuchał?
Dodatek ładny, nie?
Konkret.
Fajny będzie.
Fajne, nie?
No.
Mega.
A da się golnąć, Juri, tym
No
Ja też
swoim?
oczywiście.
mam taką.
Tak?
Tylko że ma rasa.
Gitara, nie?
Super.
Chyba kładą się nie chce jechać chyba.
Ten Jakub powinien pilnować, nie ja!
Ale zadyma, co? Jakub, powiedz. Będzie co opowiadać, czy nie?
Zadyma przyszł. Oj, będzie.
Będzie? Warto było przyjechać?
Bardzo było warto.
Super. A jak moje włosy ci się podobają? Coraz lepsze, nie?
Ale to nawet
Mokra Chinka, wiesz? To jest. Tak teraz możecie się czesać na Black Opso.
Bardzo modne.
Ale ono słychać, ono
Bardzo modne jest, naprawdę. Z przedziałkiem może być.
ale wiesz, taki jedziesz, nie? Jedziesz, jedziesz, uderzasz w tę górkę i jest od razu takie...
Tu lok, nie? Taka bluza, nie? Musicie sobie takie bluzy zamówić i będziecie wlatywać na każdą górkę.
Tak jakby cię kurwa do ziemi przyjebało. Ciężko.
<laughs> Ale wleciałem na nią. Nudna jest ta górka.
No ale ono ma moc, to idzie, nie?
Złożyło już.
Ale była ciężka i nie podjeżdżałem. Ale dochodziła do połowy góry i wiesz, dupa...
Siema.
Objechaliśmy całą górę za wami i mówię, o, skończyło się, nie ma.
Coś ty. Niemożliwe.
No.
Do Bleka przyjechaliście?
A jak?
A pewnie młody zaparzony, co?
No my tu,
Siema.
Dzień dobry.
my stąd jesteśmy, ale akurat
A, super.
No ale ludzie są tu.
patrzę, bo był odcinek wcześniej i mówię, ciekawe kiedy będziecie, nie?
To tak jak my sprzedawaliśmy, to my, jak sprzedawałem tę Kubrę RS,
A to my dzisiaj.
A dzisiaj patrzę, nie no, lecimy, nie?
dzwoni ktoś do mnie z
Lecimy. Dlatego live'a zrobimy, ale jeszcze musimy jednego zrobić.
Tam miałem do niej jeździło w Orpale, nie?
Z górki.
Tam gdzieś tam no, niedaleko, nie?
O.
Oglądasz kanał też?
On mówi, że on przyjedzie po nią, wiecie, no i tam zdjęcie wystawiłem,
Wow, tata pozwala? To Bleku taki grzeczny jest?
Ma na razie taką
Nie wyzywa.
on mówi, dobra, nie? Niech pan ją zostawi, ja przyjadę potem.
50 na razie ma.
O!
A tak jak 145.
A ile masz lat?
8.
No to tyle co Kuba.
On dzwoni do mnie za 28,
No.
O.
mówi, wie pan co? No bo ja już jestem tutaj na tym celu, nie?
Idź się przywitaj z Kubą.
A
Daj cześć.
No.
jestem w domu, nie? Mówię, ja pierdolę, nie odpali, nie?
Hej.
3 miesiące stała, ale na szczęście zagadała, nie? No wiesz, mówi, dobra, biorę ją, nie?
Się wstydzą obydwa.
Tak.
I wyciągam, mówię, dobra, 1800 ją zabieram, nie?
Kalendarze, wlepki, plakaty? Chcesz?
A
A on na to
Tak
wlepki to na
liczył,
2 miesiące
pewno.
od razu
mówię, dobra,
O,
mówi, jedziemy.
mówię, chciałem 1900, zaraz idę.
Tomek, jest robota.
Chciałem 1000, wiem po co.
<laughs> Ale wlepki musisz przynieść mi, ale całą zgrzewkę mi tych wlepek są w przegródce tu, to ja sobie do plecaka wezmę.
No. Dobra. Ale gdzie w przygródce?
Byliśmy i ten, nie? A nie widziałem tego, że jedziecie, nie? Dopiero
Aha, aha.
No to ja sobie miałem u tego mechanika przyłożyć.
gdzieś tam sobie usiadłem i tak patrzę, coś.
Tak nie załatwił, nie?
Dzwonek jest, patrzę.
Coś Biały Bór?
No, nie no.
Coś?
To muszą zostać gołe kartery. Gołe kartery.
A jak masz na imię?
Kacper.
Kacper.
My tu czasem przyjeżdżamy terenówką se tam, ale
3 razy, czwarty raz już mówię, nie będę chodził.
To nie ma prawa do się odkręcić.
Kacper.
A on to chuj na to.
Masz kolegów?
No.
Dużo? Oglądają kanał też?
To jeszcze mu zapłaciłem.
Nie, tylko on.
Nie. O, to ja ci dam, wiesz co, dam ci 6.
No.
starczy, nie?
Żebyś ten, kolegom nie daj, bo będziesz miał na swoje sprzęty. Na motor, a potem nakłada, tak?
No.
I tutaj Tomek.
Co tam?
Patrz. Kuba, daj. Mamy różne plakaty. Chcesz sobie wybrać?
A idź sobie. No. Hej.
Wybierz sobie kalendarze ile chcesz.
Robiony.
Dla taty weź.
To już
To są pod spodem kalendarze.
Dobra.
A ja już ci wyciągnę.
A, kalendarz. Dziękujemy.
A ty plakaty sobie wybierz, bo są różne, wiesz?
Czekaj, czekaj, bo tu jeszcze są.
Pan też chce?
To zrobię ci tu miejsce, nie?
Kalendarz?
Gdzie buchamy?
Jo, same dziewuchy.
Jo, może być.
Dobra. Tu jest dziewucha na trialu.
Gdzieś się jeszcze opiera i coś tam
<laughs>
A to jest
przebija.
Tu dziewucha, dwie dziewuchy na motorze.
bez trialu. Bez trialu.
O, a tu na ruskim takim szpiegowskim motocyklu. To jest półkład, taki nie szpiegowski.
Szerokie K.
Straż Graniczna rosyjska tym jeździła.
Co kolejna?
Ja?
Co?
Tak.
Jaka to jest nazwa tego? Wiadomo?
Dawaj na kiełbasę.
Zapomniałem. Tula, tuła.
Na kiełbasę połóż.
Tuła. Tuła.
Powietrzem chłodzony, ja?
Tak.
Tego ja mówię
Pikuś.
A się robi dłuższy.
A czeski?
A to głos na tego też? Bo chcę knąć. Szczęście, że miałem szczęście, chłopie, że powiesiłem ten stary, oryginalny łańcuch na płot.
To się wytnie.
Bo już złom był.
I założył go pan z powrotem.
I go z powrotem, kurde, no.
No. Tak samo jak linkę. Wystarczyło, że kiedyś pękła od takiej CZ-y i się kupiło w sklepie, nie wiadomo jaką tą linkę, to i tak był syf.
Dawaj, ciebie też nagram.
Koniec głupawki. Nara. Jak masz na imię, powiedz?
Elek.
Eryk.
Tak.
Trzymaj. Wlepy. Ty już dostałeś, nie?
No.
I słuchaj, tutaj Eryk, patrz, masz karton.
Eryk,
Eryk, chodź. Tu masz karton i sobie wybierz plakaty. Tu ci już kalendarz to ci wybiorę, sobie zawiesisz.
Proszę pana.
A tu sobie plakaty wybierz. Jaki ci się podoba. Podoba ci się jakiś?
Ten podoba się.
A to jest kalendarz, a tu plakat sobie jeszcze przywiesisz.
No weź tam od pana plakat.
W pokoju sobie powiesisz.
W pokoju będziesz miał.
On już nie ma ręki.
No daj, daj, ci trzymam.
Trzyma.
No.
O, widzieli.
No, on wszystko ogląda.
No widzisz. To ty widzisz i wiesz. Chcesz się przejechać kładem kawałek? Tak? Tomek?
Tak?
Tu jest chłop.
Tam jest skład.
No ale wiesz, żeby tam wytłumaczyć.
Tak. A może tato?
On wie.
Tato.
Tylko by trzeba było z nim się...
Ale to jest mocny, bo to jest, zobacz, bo to jest na Fatboysie.
No ja wiem, że to już jest mocniejszy, nie?
Nie ma.
Nie ma. Hamulec wiesz gdzie jest?
Tak.
Wiesz.
Gdzie hamulec?
Tu. I tam.
A nawrócić będziesz umiał? Tam nie nawróci.
Tam na dole.
Zawrócę tam i tam.
No chodź pomalutku. Siadaj.
Tak.
Ja z tobą wsiądę.
To jest do przodu bieg?
Filip.
Tak? To do przodu jest bieg?
Tak.
Filip, test Kajo 180.
Poczekaj. Nie dawaj gazu. Poczekaj, poczekaj.
Ta jedynka nie działa, ale lekko.
Pomalutku.
Uważaj, Kuba, na nogę. To jest wariat, nie, Kuba?
No.
To nie jest taki sobie ten Kajosik.
No, Kajos. TK, tu siedzi.
Ale zbieżność musi Tomek sobie ustawić, bo mu hamuje. Koła się rozjeżdżają z przodu. Wszyscy mówią Chińczyk, Chińczyk, nie? A wszyscy jeżdżą, nie?
No.
Powiedz, jak to jest, Kuba, przyjacielu.
Także nasz Kajos to jest Kajos, co pierwsza klasa, co jest zaczarowany.
No, nasz Kajos. Pierwsza klasa. No, one klasa.
A gdzie oni pojechali?
A nie wiem, do lasu. Ale mówię wam, dzisiaj było petarda na Białym Borze. Nie, nikt nie powiedział. A muszą nawrotkę robić normalnie tam.
Ale po co im wsteczny, jak mają kierownicę?
<laughs>
Tato, po co im wsteczny, jak kierownicę mają?
O, zobacz jak przyłożyli, ty, Kuba. Jak?
Idzie grubo. Fajnie idzie.
A, widzisz, mówiłem ci.
Niby 180, ale super.
No bo to ma wydech od Raptusa.
No. Dobra,
To jeszcze tam zawrócę.
no jedź pomału. Pomału, pomału.
I tym sposobem Filipa nauczyliśmy 180 jeździć Kajo.
Fajnie?
Jak Filip?
Fajne.
Grubo, nie?
Grubo, nie? Zobacz, ledwo co...
Ale dużo kosztuje.
To już tata by się...
No, ledwo co Black Opsa poznałeś, a już latałeś jego sprzętem.
O, tata już by miał się na czym pobawić.
Tomek wjeżdża.
Tam na tym piasku to tak nie było widać, nie? Ale tu tak już na twardym to idzie.
No, opony zmienili.
Ale powiem ci, i wydech robi robotę, bo my tu mamy wydech od Raptora dołożony, nie?
No.
Bo na tym oryginalnym...
Dusiło go. Masakra.
Tak, ale ma.
To czym się, Filip? <coughs> Kacper, przepraszam.
Na razie.
Tyle imion, tyle dzisiaj było.
Fajnie, miło było.
Eryk?
Na piątkę, tak jest.
Tak?
Miło było.
Nara.
Kupson, jedziesz z nami?
Nie, nie jadę.
Kupson, jedziesz?
Będziesz walczył z korzeniem?
<laughs> Ospadamy.
Dobra.
Do widzenia.
Do widzenia.
Widzenia, dziękujemy.
Na razie.
Nara.
Spokojnej, miłej podróży żeby do domu.
Nawzajem.
Enduro to ma największa pasja, inaczej żyć nie umiem. Enduro. Jeśli tego nie czujesz, to nigdy nie zrozumiesz. Enduro.